Witam Was, zodiakalne raki, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc grudzień i jak co miesiąc um, sprawdzę dla Was energie najważniejsze miesiąca plus karta rada, miłość, uczucia, single, miłość, uczucia, związki oraz praca i finanse. I kochani, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia. E, warto rozejrzeć się po kanale, bo wiele ciekawych, e, fajnych czytań i przekazów znajdziecie. A jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem wszelkie potrzebne Wam informacje znajdziecie. Ja przechodzę już do czytania dla Was. Zobaczymy, jak tutaj grudzień dla Was się e, nam pokaże, jakie energie dla Was. Paź kielichów, wisielec i as kielichów. Czwórka kielichów. No proszę, nowe energie, nowe możliwości, jakieś przeprosiny, jakieś miłości. Proszę, proszę, raczki. Single, macie rydwana i wieżę. Związki, karta słońca i król mieczy. Praca, finanse. E, ósemka mieczy, księżyc i król monet. Dobrze. I mamy kartę e, głupca na spodzie talii, czyli nowe początki, nowe energie, droga podróż też mi się pokazuje przy Was. Paź kielichów, fajne energie, e, ktoś Was czymś zaskoczy, miłe słowa, e, mi, miłe słowa, miłe miano, e, wiadomości w Waszą stronę, a fajne takie, no ja to za-, za-, nazywam zawsze niespodzianki od losu. Um, coś fajnego, coś przyjemnego, miła rozmowa też może Was czekać w, początkiem miesiąca. A miesiąc troszkę takiego zastanawiania się, refleksji, takie zatrzymanie i powiedziałbym też, jakie sytuacje, w których jest progres, zatrzymuje się coś, tak?
I zaraz znowu się e, e, rusza na nowo, tak? Ale też jesteście bogaci wtedy o kolejne jakieś nowe perspektywy, spostrzeżenia. Więc to jest taki miesiąc na zasadzie, że działam sobie, idę sobie, tak? Ale krok po kroczku. Jeśli potrzebuję, to się zatrzymuję, a robię refleksję, tak? I na podstawie tego, co, um, jakie wnioski wyciągnę, idę dalej. Podejmuję kolejne kroki i idę tam, gdzie e, też czuję, że e, powinnam czy powinienem iść i e, kieruję się serce, sercem, kieruję się intuicją. Dużo fajnych, pozytywnych emocji. Um, mogą być też spotkania, które nie będą pewne, okaże się, że, że, że tutaj coś, coś się odbędzie mimo wszystko. Um, uważać tylko, żeby nie zwlekać zbyt długo, tak, drogie raczki. E, czyli te, te stopy, te zatrzymania, one są potrzebne, one są dobre, ale jak za długo czekamy, no to niestety wtedy to może mieć dla nas no, negatywne e, konsekwencje, skutki. I czwórka e, kielichów mówi o tym, że um, czegoś nie dostrzegamy, czegoś nie widzimy, tak? Tutaj jest jakaś energia, jest ten kielich, nawet dwa ja widzę dla Was, bo jest paź kielichów, jest as e, kielichów, tak? Ale Wy może nie do końca gdzieś w tym e, wszystkim, mm, nie wiem, to może być taki miesiąc, że po prostu się, się zakręcicie troszkę, za, zamyślicie i gdzieś będziecie mieli sytuacje, w których rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki tak naprawdę, um, albo możliwości, na które czekacie, ale gdzieś będziecie zupełnie inaczej na to wszystko patrzyli. Więc tutaj też e, ważne jest to, żeby na czas działać i żeby też to, brać to, co do Was idzie, tak? Bo może być też problem wybredności na zasadzie, a poczekam, jeszcze coś się pojawi, coś będzie lepszego, tak? A tutaj jakby karty mówią, nie zwlekać za długo z pewnymi sprawami. Um, oczywiście, no, zawsze macie prawo do tego, tak, żeby, żeby się zastanowić, przemyśleć sobie pewne kwestie, pewne sprawy, e, wziąć głęboki oddech, tak, na spokojnie przeanalizować, przemyśleć w tym e, wisielcu e, naszym. Niemniej jednak karty mówią, że ryzyko jest takie, że czegoś możecie nie dostrzec, nie zauważyć, nie przyjąć, a to by było dla Was dobre, korzystne. To może być oferta wyjścia gdzieś, tak, spotkania, bo są to emocjonalne kwestie, um, no bliskie Waszemu sercu. Tutaj też może prze- kwestia przebaczenia czegoś komuś, tak, bo jest karta miłości, no as kielichów, tak, no, czyli też jakieś nowe, nowe miłości u niektórych mogłyby się pojawić, a, a raczki, ale myślę, że to jest bardziej kwestia tego, żeby komuś coś przebaczyć, tak, że no, widzicie, i ta, to, to też jakby ktoś do Was przychodzi z tym kielichem, tak, wy, wy nie reagujecie od razu, tak, ale jakby karty mówią o tym, że ktoś będzie chciał się z Wami pogodzić i żeby mimo wszystko przemyśleć sobie to, mm, dlatego, że to pogodzenie byłoby dla Was dobre, takie uwalniające. A nic złego z tym mm, przebaczeniem tak byście nie, nie zrobili, że to nie będzie jakieś głupstwo, to nie będzie jakiś błąd, który popełnicie. To są takie energie przebaczania, uwalniania i e, przede wszystkim zakończenia jakichś sporów tutaj.
Single, co tutaj macie? I macie um, Rydwana i wieża, więc uważać, dlatego że coś szybkiego może się pojawić i e, tak szybko jak się ktoś pojawi, tak szybko ktoś się e, wykruszy. Ja mam wrażenie, że możecie trafić na osobę, która będzie gdzieś w przejeździe, przyjazdem, może do rodziny przyjedzie, tak, może będzie na jakimś spotkaniu ważnym, tak, kogoś poznajecie i e, jest to chwilowe, fajne, ale nie zmierza to nie, ku niczemu dobremu. I tutaj też mam e, przeczucie takie, że jeśli są jakieś znajomości tutaj, to um, one bardziej zmierzają ku temu, żeby tu, no, no ku końcowi, tak? Na takiej zasadzie, więc mam tutaj e, informację dla Was, drogie raczki, jeśli macie już jakieś znajomości, tak, to jeszcze nie są stałe, stabilne relacje, tak, ale coś się tutaj dzieje między Wami, to niestety w tym jakby z końcem roku to się miało wszystko skończyć, dlatego że ktoś albo gdzieś wyjeżdża, gdzieś się przeprowadza, a, albo właśnie poznajecie kogoś w tym miesiącu, tak, um, i jest to tymczasowe, chwilowe, nie ma tutaj tworzenia stałej, stabilnej relacji, dlatego że ktoś jest skupiony też e, bardzo mocno na sobie, na swojej karierze i na swoim jakimś e, no, życiu po prostu e, zawodowym, karierowym, e, no bardziej niż na życiu uczuciowym. Więc tutaj też, no miejcie to na uwadze gdzieś, nie? Jak będziecie poznawać nowe osoby, albo jeśli macie jakieś relacje dotychczasowe i, i myślicie właśnie, czy, czy to tutaj się jakoś uda pogodzić, czy może ta osoba zmieni zdanie, nastawienie, no to tutaj tego ja nie widzę. W stałych związkach, w stałych relacjach mogą być małe kłótnie, konflikty, sprzeczki, ale wszystko jakby chwilowe, no tymczasowe i tak szybko jak się coś pojawi, konflikt jakiś, mała sprzeczka, kłótnia, tak szybko też odejdzie. Ważna będzie komunikacja, ważne będą rozmowy, partner może być uparty, ale myślę, że summa summarum dojdziecie do jakiegoś um, no, porozumienia, tak? Bo rozstania tutaj nie ma. A wasz partner może w tym miesiącu też bardziej tak, wiecie, trzeźwo, krytycznie patrzeć na sprawy, ale to nie zmieni nic między wami, absolutnie, tylko po prostu będzie tutaj kwestia tego, żeby się dogadać, wypowiedzieć swoje zdanie, tak, i, i znajdziecie to słoneczko, tak, czyli wspólny język um, i porozumienie. W kwestii finansów, pracy, no pułapki emocjonalne, ale się boicie, obawiacie, a tutaj wam nie grozi nic absolutnie. Może czekacie na przedłużenie kontraktu, może na jakieś pieniądze, że nie wypłacą wam. E, obawy, strach, lęki, tak dużo może jeszcze nie ma, e, widzicie, albo może będą przetrzymywane jakieś informacje, coś nie będzie wychodziło na wierzch i przez to wy też, nie, no, jak nie będziecie informowani, też się będziecie obawiali, że jaki jest ku temu powód, dlaczego oni, a, dlaczego nie dostaję żadnej informacji, dlaczego jeszcze nic nie otrzymałem, otrzymałam e, w danej kwestii, w danej sprawie, jeśli chodzi o jakieś pieniądze bądź o jakieś Właśnie kontrakty, kwestie zawodowe, finansowe tutaj. Duże obawy, ale to są blokady w Waszej głowie, bo ostatecznie jest król monet, czyli oferta bądź przelew pieniądze tutaj Wam przychodzą, drogie raczki, więc się poukłada. No mężczyzna, to wychodzi byk pana koziorożec, rozmowa z takim mężczyzną gdzieś bardziej w okresie końcowym, niemniej jednak jak najbardziej korzystnie i dobrze dla Was, drogie raczki. Więc tutaj strach ma wielkie oczy, ale też nie dajcie się temu strachowi zjeść, bo a okaże się, że, że to wszystko było e, na nic. Tutaj jest stabilizacja, no może być taki, powiedziałbym, kryzys, bo sytuacja niepewna, bo nie wiem, na czym stoję, ale tutaj może być opóźnienie jakiejś informacji, przetrzymanie jakiejś informacji. Ostatecznie, niemniej jednak tutaj albo te pieniądze przychodzą, może będą jakieś problemy z przelewami, może będą e, do ostatniej chwili trzymać Was informacją, czy tutaj e, nie wiem, otrzymacie jakiś bonus, czy kontrakt zostanie przedłużony, czy może jakaś praca nowa, tak? Ale jak najbardziej tutaj tak. Macie odpowiedź na tak. Wszystkiego dobrego dla Was. Raz jeszcze zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia. Warto sprawdzić swój ascendent, jak i również warto rozejrzeć się po moim kanale, bo wiele ciekawych czytań i przekazów znajdziecie. Jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem em, więcej informacji. Wszystkiego dobrego dla Was, drogie raczki, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.